Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. Proszę Państwa, wracamy do tematu Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Politycznej policji PiSu, o której powiedziano bardzo dużo, Państwo dużo wiecie z kanału chociażby redaktora Jana Pińskiego i Tomasza Szwejgierta. Znacie różne historie o tym, jak C B A od dwa tysiące szóstego roku łamało ludziom życia. Robili to świadomie, robili to po to, by zastraszyć, by nękać. Nie miało to nic wspólnego z walką z korupcją. Sami tworzyli korupcyjne sytuacje, prowokowali ludzi do popełniania przestępstw. Znacie historię słynnego agenta Tomka, Kamińskiego, Wąsika, Bejdy. Ci ludzie do dzisiaj nie ponieśli za te zbrodnie przeciwko Polakom żadnych konsekwencji. Wąsik i Kamiński zostali skazani, potem łaskawieni przez, przez, jeszcze przez Dudę. Sprawa Pegasusa ciągnie się niemiłosiernie, bo już można powiedzieć od dwóch lat w zasadzie nikt nie usłyszał o tej sprawie jeszcze zarzutów. No, poza Wosiem, ale to, to Bodnar udawał, że tak, że to są jakieś poważne zarzuty, bo nie ma nawet aktu oskarżenia. Także te dwa lata, co się takiego działo? Skąd to się wzięło? Dlaczego C B A nie zostało zlikwidowane? Bo jak pamiętacie, podstawowym argumentem, którego używał ówczesny minister spraw wewnętrznych i administracji, koordynator służb specjalnych w jednym, Tomasz Siemoniak, którego bardzo często krytykuję, było to, że ustawa likwidująca C B A musi zostać podpisana przez Dudę. Jak to się skończyło, to Państwo wiecie, w czerwcu, tak, no, Trzaskowski e, przynajmniej na tę chwilę e, nie wygrał wyborów, został Batyr, czyli Nawrocki, który oczywiście żadnej ustawy nie podpisze. I cały czas karmiono nas taką samą propagandą. Mówię o tym w kontekście karmienia nas propagandą, bo czas, yy, myślę, wyłożyć karty na stół, powiedzieć sprawdzam yy, i nazwać rzeczy po imieniu. Czyli mamy kłamstwo, oszukiwanie wyborców yy, i to w dosyć podły sposób, mając nas, przepraszam za kretynów. Bo tak to wygląda. Yy, jak wyszło szydło z worka? Nomen omen. A to zaraz Państwu powiem. Jak wiecie, ważne są kropki. Tak? Ważne są kropki, które trzeba połączyć, wtedy nam się rysuje obrazek. Bywa, że ci, którzy wprowadzają opinię publiczną w błąd, twierdząc, że bez ustawy nie da się zlikwidować C B A, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego Publicznie Siemoniak twierdził w programie pani Pawlickiej bodajże, to pamiętam, że C B A to zostanie podzielone, że część funkcjonariuszy czy tam agentów przejdzie do różnych pionów antykorupcyjnych w policji, w Krajowej Administracji Skarbowej, jeszcze gdzieś tam i że tak to C B A zostanie rozparcelowane. Oczywiście weryfikacja kadrowa. Pamiętam, jak pan Dobrzyński, o nim za chwilę, oczy, usta i uszy pana Siemoniaka, obecnie jego rzecznik prasowy, mówił, że wymieniono dziewięćdziesiąt procent kadr. Zbrodnicza organizacja politycznej policji, dziesięć procent. To nawet jeżeli wymieniono dziewięćdziesiąt, pytanie na kogo? To jest dobre pytanie. Na to pytanie już pan Dobrzyński nie odpowiedział. To te dziesięć procent to byli ci dobrzy, którzy pracowali w politycznej policji. C B A powinno zostać zlikwidowane, zaorane, powiem, do spodu, mówiąc kolokwialnie. No ale przecież Duda, no ale ustawa. Otóż nie, drodzy państwo. Nie potrzeba było żadnej ustawy. I sam pan Siemoniak z panem rzecznikiem, swoim rzecznikiem Dobrzyńskim strzelili sobie w przysłowiowe kolano, kiedy w końcu pan Dobrzyński, w zasadzie pan Siemoniak ustami pana Dobrzyńskiego, przyznali, co należało zrobić, aby zlikwidować C B A. I w jaki sposób my, wyborcy, zostaliśmy oszukani. Bo ja się czuję oszukany. Część z państwa na pewno też. Jak duża część z państwa, niebawem się dowiemy z państwa komentarzy. To, że też głosowaliście w ankiecie za dymisją Siemoniaka, to też pokazuje skalę, jak państwo zdajecie sobie sprawę z tego, że jest to zwykły szkodnik, a nie ktoś, kto faktycznie byłby w stanie zreformować służby specjalne. Dlaczego Tusk go jeszcze trzyma? Rozumiem, że e, zależy mu na tym, by mieć kontrolę nad Siemoniakiem, choć ja słyszę różne głosy na ten temat. Tak, ale ja tego na razie nie komentuję. Ale chciałem państwu teraz zacytować zdanie pana Jacka Dobrzyńskiego, e, czyli rzecznika Tomasza Siemoniaka, z którego wynika, że zrobili nas po prostu w bambuko. Znaczy, to, że zrobili nas w bambuko, to ja o tym wiem od samego początku. Mówiłem, jak to należałoby zrobić, jak można to było zrobić. Teraz oni sami przyznali. I posłuchajcie państwo, to jest wypowiedź pana Jacka Dobrzyńskiego z szesnastego września, sprzed dwóch dni, który tam komentował kwestię Wąsika, tak? Oznaczając go na Platformie X, kierował te słowa do Wąsika. Ale to nie o Wąsika chodzi, ani o Pawła Wojtunika, który też tam się pojawi.
Jacek Dobrzyński napisał tak. Panie Wąsik, życzliwie odświeżę panu pamięć. Gdy w dwa tysiące piętnastym roku razem z kolegami doszedł pan do władzy, natychmiast ówczesnemu szefowi C B A Pawłowi Wojtunikowi odebrano dostęp do informacji niejawnych. Bez tego, i teraz słuchajcie, bez tego jego praca nie miałaby najmniejszego sensu, więc honorowo, co jak widać dzisiaj jest rzadką cechą, złożył dymisję z zajmowanego stanowiska. Agenci C B A, którzy uczestniczyli w bezprawnych, nielegalnych działaniach, być może dalej uczestniczą w nielegalnych działaniach wobec dziennikarzy, chociażby to, co, o czym mówią e, redaktor Piński i Szwejgiert, e, także są nękani przez służby. Siemoniak e, wydyma, pan Siemoniak wydyma usta w pogardliwym uśmieszku. E, tam się pojawia postać pana generała Kujawy, jakiejś pani Żochowskiej. E, oni wszyscy twierdzą, że ale także Piński ze Szwejgiertem to są paranoicy. Doprawdy, no to zaprzeczcie oficjalnym komunikatem, że nie są inwigilowani, że Piński nie jest inwigilowany, to wystarczy zaprzeczyć. I wychodzi na to, proszę państwa, że cofnięcie poświadczeń bezpieczeństwa wszystkim agentom C B A, którzy mieli, mają dostęp do informacji klauzulowanych, oznaczałoby koniec C B A. Nie potrzeba żadnej ustawy, żeby ta polityczna policja jako twór prawny przestała funkcjonować, bo nie będzie mogła funkcjonować, bo nie będzie nikogo, kto miałby poświadczenia bezpieczeństwa, kto będzie miał dostęp do informacji niejawnych, tych właśnie klauzulowanych, tak, patrzone gryfem tajności, poufności i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, dobrze, że pan Jacek Dobrzyński to powiedział, bo będzie to argument, jeżeli nie w tej, to w kolejnej kadencji, gdy przyjdzie do rozliczania tych, którzy rozliczać mieli, a tego nie, nie rozliczyli. Bo ja jestem przekonany, że jakakolwiek nowa siła polityczna się pojawi, w kontekście koalicji chociażby z premierem Tuskiem, z Koalicją Obywatelską, czy może w innym formacie, to temat pana Siemoniaka i pana Dobrzyńskiego wróci. To trochę wygląda słabo, muszę powiedzieć, gdy Tomasz Siemoniak, który miał likwidować C B A, świadomie wprowadził opinię publiczną w błąd, bo jest to działanie świadome, że nic się nie dało zrobić, żeby zlikwidować C B A. Likwidacja miała ruszyć od pierwszego lipca. Nie ruszyła. Ja się mniej więcej raz na dwa dni dopytuję pana Siemoniaka, co z likwidacją C B A, bo ja rozumiem, że to trwa. No nie, prowadzą rekrutację. Oni wymyślili, że jak będą prowadzić rekrutację, to zrobią taką podmiankę, że część odejdzie na emerytury, część się gdzieś sama zwolni i oni przejmą kontrolę nad polityczną policją. Że ci, którzy powinni być za kratami, to będą dalej pracować. Dalej będą tę służbę pełnić, bo, nie wiem, podpiszą taką klauzulę lojalności i C B A dalej będzie polityczną policją, bo jeżeli nią nie jest i Siemoniak może się podpisać pod oświadczeniem, że niniejszym oświadczam, że ani Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ani Centralne Biuro Antykorupcyjne nie prowadzi żadnych czynności operacyjnych wobec redaktora Jana Pińskiego czy Tomasza Szwejgierta, to bardzo proszę, żeby takie oświadczenie podpisał, ogłosił, wystąpił publicznie, zwołał konferencję prasową, nie ustami pana Jacka Dobrzyńskiego, ale osobiście. I wówczas ja przyjmę to jako pewnik, tak? Bo urzędnik państwowy występuje, urzędnik w randze ministra, który składa takie oświadczenie. Jeżeli później pojawi się jakaś komisja sejmowa, czy pojawi się prokuratura, z której działań, czynności będzie wynikało w toku śledztwa, że było inaczej, no to pan Siemoniak, krótko mówiąc, będzie miał wtedy problemy. Tak? To jest jakby oczywiste. Ale jeżeli on tylko milczy i się złośliwie uśmiecha, no to to już nie jest, to już, to już nie jest ciekawe. Ja tylko Państwu powiem tak na marginesie, jako dygresji, że na przykład sprawa paczki, pamiętacie paczkę, którą ja wysłałem Tomkowi Szwejgiertowi, ona się cały czas toczy. Zostali już, została już część osób przesłuchana. W tej chwili człowiek, który paczkę podrzucił, to na pewno Państwo widzieliście na filmie ten fragment, bo i Tomek Szwejgiert to publikował, i ja, nie odbiera wezwań. Wiadomo, kim jest, został zidentyfikowany. To postępowanie trwa i ono się zakończy, to jest absolutna gwarancja. Ten człowiek zostanie prędzej czy później przesłuchany przez prokuraturę, tym gorzej dla tych, którzy go wysłali. Ciekawostką jest, że firma kurierska, która obsługiwała całą pracę, czyli tak, kiedy ja wysłałem paczkę do, do państwa Szwejgiertów, w korespondencji ze mną twierdziła, kiedy ja się domagałem zabezpieczenia chociażby nagrań z kamer, twierdzili, że zabezpieczyli wszystkie dowody i że ujawnią je stosownemu organowi. A stosownemu organowi napisali, że niestety nagrania się nadpisały i że niestety ich nie mają. Tak, czyli moment, kiedy ktoś ingeruje w paczkomat, wyciąga paczkę w sposób nieuprawniony, jest historia, jakaś pani miała wysłać, a nie wysłała, wyciągnęła paczkę. Takie różne historie. I podobno nie ma tego nagrania, bo się nadpisało. Choć ja głośno apelowałem o to, czekam aż będę miał być przesłuchany w charakterze świadka. Eee, Będzie to dosyć ciekawa historia. Ale wracając jakby do meritum. Tomasz Siemoniak, nie wiem, czy oszukał premiera, czy Donald Tusk miał tego świadomość. Podejrzewam, że nie, bo Tusk się na, na służbach nie zna. Ale cofnięcie poświadczenia bezpieczeństwa dla wszystkich tych agentów tej politycznej bezpieki C B A spowodowałoby, że oni nie mieliby gdzie i po co pracować, staliby się stójkowymi, staliby przesunięci do dyspozycji kadr. I to byłby koniec C B A. I nie potrzeba było żadnej ustawy. Ustawę można było, ustawę można było zlikwidować C B A chociażby po to, żeby formalnie ten twór zniknął. Tak, czyli w zasadzie jest to instytucja martwa, w której nikt nie pracuje albo pracuje kilka osób po to, żeby archiwizować te osiem lat bądź więcej nielegalnych operacji, nielegalnego działania wobec obywateli. Tylko i wyłącznie po to, jacyś pracownicy administracyjni, to jeszcze pod, pod nadzorem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Wyobraźcie sobie też, że to C B A też się broni przed prokuraturą, bo prokuratura komuś musi zlecić czynności. To komu ma zlecić? Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która jest w nie mniejszym stopniu umoczona tak w nękanie ludzi za czasów PiSu. O tym jeszcze będę mówić, ale teraz Państwo już wiecie, co mogli zrobić, czego nie zrobili, to to było najprostsze. I jak oszukali wyborców, czyli nas. A to ostatni raz im się to udało, bo pan Siemoniak już chyba nie będzie posłem. Wątpię, żeby ktokolwiek na niego kiedykolwiek zagłosował i on też musi to zrozumieć. I niech nie próbuje odbierać tego osobiście, bo to niewiele pomoże, tak, że zacznie płakać gdzieś tam w mediach, że tu Góryński hejtuje, że go atakują. No nie, no ja podaję Państwu fakty. Miał coś zrobić? Nie zrobił. Twierdził, że Duda, inaczej się nie da. Guzik prawda. Dałoby się, wystarczyło cofnąć poświadczenia bezpieczeństwa. Dlaczego? A dlatego, że brali udział w zorganizowanej grupie przestępczej, która nękała obywateli, Pegasus, et cetera, et cetera, et cetera. Coś jeszcze, kawę, herbatę, deser. Nie wiem, co mógłbym Siemoniakowi zaproponować. A propos kawy, to pozwólcie, że wezmę łyk z tego pięknego kubka, który jest wsparciem celowym e, przez jednego pana, który właśnie na taką ładną filiżankę, to jest taka filiżanko kubek, ale wyjątkowa, z pierwszą literą mojego imienia, więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Dzisiaj widzimy się o dwudziestej na live'ie. Pamiętajcie Państwo, o jedenastej jest, o jedenastej jest konferencja ministra Żurka, o dwudziestej zero zero dzisiaj live. A ja dzisiaj też będę robić materiał z młodym dziennikarzem z Katowic, który poprosił mnie o możliwość wypowiedzenia się na naszym kanale.
Młody redaktor ma lat dwadzieścia, więc młody człowiek, student drugiego roku dziennikarstwa. Niech zbierze pierwsze szlify. Bardzo proszę Państwa o obiektywną ocenę. Na pewno będzie mu miło, jeżeli Państwo skomentujecie jego dzisiejsze wystąpienie. Ja poprowadzę z nim ten program. Także do zobaczenia. Widzimy się. Premiera z młodym dziennikarzem, nie wiem, czy będzie, czy będzie dzisiaj, czy o czternastej, czy zrobimy ją jutro o dziesiątej, bo to też zależy, co powie dzisiaj pan minister Waldemar Żurek, bo to jakby ja posiadam wiedzę co do pewnych zdarzeń, ale nie wychodzę przed szereg, poczekam, aż pan minister może dzisiaj powie o tym, co się już wydarzyło i ewentualnie ja wtedy popełnię komentarz, tak żeby państwu naświetlić kilka aspektów tego, co się działo, dzieje i dziać będzie. Tak czy owak, widzimy się o czternastej na live'ie, na który już teraz Państwa zapraszam.